Dzień dobry, Joanna Indraszczyk-Kałwak. Witam Państwa w kolejnym programie Działaj ekologicznie i żyj zdrowo. W dzisiejszym programie przekażemy Państwu informacje na temat działań Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach oraz nowych, ekologicznych radiowozów, które trafiły do powiatu raciborskiego. Zaprezentujemy relacje z dwóch dużych wydarzeń, które odbyły się w minionym miesiącu w Raciborzu. To powitanie jesieni oraz piknik ekologiczny. Zaprosimy też Państwa do Arboretum Bramy Morawskiej i zachęcać będziemy do pracy w ogrodzie. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach zaangażował się w pomoc dla powodzian. 23 września Katowicki Fundusz uruchomił nabór wniosków na dofinansowanie działań związanych z usuwaniem skutków powodzi.
Środki finansowe z Katowickiego Funduszu dla Powodzian to łączna kwota 10 milionów złotych. Dofinansowanie to jest przeznaczone na likwidację zniszczeń powstałych w wyniku powodzi, a w szczególności dewastacji w infrastrukturze środowiskowej. Pomoc kierowana jest do jednostek samorządu terytorialnego, ich związków i stowarzyszeń, spółek z większościowym udziałem samorządu terytorialnego oraz jednostek ochotniczych straży pożarnych. Otrzymaną kwotę beneficjenci mogą przeznaczyć na likwidację skutków powodzi na urządzeniach i obiektach ochrony środowiska i gospodarki wodnej oraz w infrastrukturze środowiska, m.in. na zniszczenia komunalnych składowisk odpadów, systemu kanalizacji, systemu wodociągów, oczyszczalni ścieków, stacji uzdatniania wody, ujęć wody oraz zakup niezbędnego sprzętu, takiego jak na przykład worki, piasek, agregaty prądotwórcze, pompy, osuszacze, środki ochrony osobistej strażaka, sprzęt uzbrojenia i techniki specjalnej. Dofinansowanie może wynieść do 100% wartości kosztów kwalifikowanych dla jednostek samorządu terytorialnego oraz ich związków, stowarzyszeń i spółek z większościowym udziałem samorządu, a także dla ochotniczych straży pożarnych. Prezes zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach Mateusz Pindel podkreślił, że fundusz działa intensywnie nad udzieleniem szybkiego wsparcia, jednocześnie współpracując z innymi regionalnymi funduszami i ochrony środowiska, aby opracować długoterminowe rozwiązania dotyczące ochrony przed skutkami powodzi. W Katowickim Funduszu od poniedziałku do piątku działa również infolinia dla beneficjentów pod numerem telefonu 603 058 695, czynna w godzinach od 7:30 do 19:00. Więcej informacji na stronie internetowej Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.
27 września w Ogródku Jordanowskim odbyło się Święto Dyni. W Raciborzu mieszkańcy co roku podczas tego wydarzenia witają jesień w wyjątkowy sposób.
Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy ten świat, bo mogę być w nim sobą. Z tobą mogę się śmiać, z tobą jakoś mi tak po drodze. Gdy bratnie dusze przyciągają się tak, to niemożliwe nagle można od tak. Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy ten świat, bo mogę być w nim sobą.
Tegoroczne Raciborskie Święto Dyni to występy artystyczne, wspólne gotowanie zupy dyniowej, warsztaty plastyczne, konkurencje sportowe oraz spotkanie z przyrodą.
Jak co roku w iście festynowym klimacie rozpoczynamy jesień, witamy tę porę roku. Pogoda dopisała, tak więc również frekwencja w tym roku jest bardzo duża w Ogródku Jordanowskim.
Organizacja wydarzenia możliwa była dzięki zaangażowaniu wielu instytucji.
Poza stoiskami, które przygotowaliśmy we współpracy z różnymi instytucjami, czy to z Arboretum Bramy Morawskiej, warsztatami terapii zajęciowej, wodociągami raciborskimi, a także wieloma innymi, odbywają się tu także występy artystyczne, które przygotowały raciborskie dzieci i młodzież.
Między innymi o część artystyczną zadbali wychowankowie Ośrodka Szkolno-Wychowawczego dla Niesłyszących i Słabosłyszących w Raciborzu.
Strasznie nam powieki złe, naszej przyjaźni nie boję się, że
Już kilka dni przed świętem trwały zmagania konkursowe. Podczas wydarzenia wręczono nagrody laureatom dwóch miejskich konkursów – Zielonomi oraz z Pamiętnika Małego Ogrodnika, których raciborzanie mieli okazję pochwalić się swoimi zielonymi zakątkami oraz wygrać atrakcyjne nagrody. Podczas wydarzenia dzieci również oznaczyły jedno z raciborskich drzew. Edukacja ekologiczna od najmłodszych lat jest ważna, aby dzieci zdobyły wiedzę, jak dbać o środowisko naturalne.
Miasto Racibórz włączyło się w europejską akcję tagowania drzew. Takich drzew w mieście Racibórz jest 7, które zostały oznakowane i we współpracy z Instytutem Drzewa zostały obliczone ich wartości środowiskowe, czyli ile wody magazynują, ile tlenu produkują. Taka akcja jest informacyjna, pomaga zwrócić uwagę na Na to, jak ważne są drzewa w naszym ekosystemie, w naszym środowisku, w którym żyjemy.
Podczas świętowania odbyły się również zajęcia i warsztaty kreatywne, rękodzielnicze i artystyczne. W bieżącym roku jesień zaczęła się w niedzielę 22 września. To moment zwany także równonocą jesienną, jesienią astronomiczną. Natomiast jesień kalendarzowa ma swój początek zawsze 23 września.
14 października Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej uruchomił nabór wniosków w nowym programie Wymiana źródeł ciepła i poprawa efektywności energetycznej szkół.
Zmiana terminu naboru na program termomodernizacyjny dla szkół to decyzja związana z sytuacją powodziową w południowo-zachodniej Polsce. Dzięki temu samorządy zyskają dodatkowe 2 tygodnie na przygotowanie wniosku. Nowy program priorytetowy to efekt współpracy Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej z Ministerstwem Klimatu i Środowiska we wdrażaniu komponentów KPO takimi jak zielona energia i zmniejszenie energochłonności, czyste powietrze i efektywność energetyczna oraz wymiana źródeł ciepła i poprawa efektywności energetycznej szkół. Celem programu jest termomodernizacja około 250 budynków instytucji edukacyjnych, szkół i przedszkoli oraz wymiana przestarzałych źródeł ciepła. Na realizację programu zaplanowano ponad 1 miliard złotych z Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększania Odporności. Wsparcie otrzymają inwestycje realizowane przez jednostki samorządu terytorialnego. Natomiast wnioski będą przyjmowane od 14 października do 30 grudnia lub do wyczerpania środków. Dofinansowanie będzie udzielane na projekty termomodernizacji szkół i przedszkoli, w tym na wymianę lub modernizację źródła ciepła z uwzględnieniem zastosowania odnawialnych źródeł energii. Zakres i cel modernizacji energetycznej musi wynikać z posiadanego audytu energetycznego, wykazującego łączną redukcję zapotrzebowania na energię pierwotną budynku na poziomie minimum 30% i energii końcowej na poziomie minimum 25%. Obowiązkową częścią projektu są działania edukacyjne i prozdrowotne, które mają na celu podnoszenie świadomości ekologicznej dzieci i młodzieży.
30 września w Katowicach przed halą widowiskowo-sportową Spodek uroczyście przekazano śląskim policjantom nowe radiowozy marki Toyota Corolla z napędem hybrydowym.
Podczas katowickiej uroczystości komendant wojewódzki policji w Katowicach wspólnie ze swoim pierwszym zastępcą przekazali 85 nowych radiowozów komendantom miejskim i powiatowym garnizonu śląskiego. W wydarzeniu z naszego powiatu wzięli udział komendant powiatowy policji podinspektor Marek Ryszka, burmistrz Kuźni Raciborskiej Wojciech Desz oraz wójt gminy Nędza Leszek Pietrasz.
To są pojazdy hybrydowe, nowoczesne, ekologiczne. To są Toyoty Corolli 1.8 benzyna, 140-konne samochody, które będą służyć raciborskim Policjantom. Myśmy jako Komenda Powiatowa w Raciborzu otrzymali aż 3 takie nowe radiowozy.
Radiowozy zastąpią wysuszone już pojazdy, które do tej pory użytkowali policjanci.
Są to radiowozy współfinansowane przez samorządy, Wojewódzki Urząd Marszałkowski, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz z budżetu policji.
W zakupie nowych samochodów, które otrzymał powiat raciborski, wsparcie finansowe udzieliły również gminy.
Do tych samochodów dołożyła się gmina Nędza i gmina Kuźnia Raciborska. Ten pojazd zakupiony będzie służył policjantom w komisariacie policji w Kuźni Raciborskiej. Drugi pojazd będzie służył gminie Pietrowice Wielkie na posterunku policji w Pietrowicach i to był w całości finansowany przez wójta gminy Pietrowice Wielkie. Trzeci samochód pozostaje tutaj w Raciborzu. Na ten samochód dołożył Urząd Miasta w Raciborzu i będzie służył tutaj w Wydziale Ruchu Drogowym.
Policjanci są wdzięczni za zaangażowanie lokalnych samorządów w zakup nowego sprzętu, który wspomaga działania funkcjonariuszy.
Bardzo dziękuję samorządowcom, prezydentowi miasta Racibórz, panu wójtowi gminy Pietrowice Wielkie, burmistrzowi miasta Kuźnia Raciborska oraz wójtowi gminy Nędza za współfinansowanie tych pojazdów. Zawsze możemy na nich liczyć, mają poczucie włodarze, że bezpieczeństwo, zapewnienie bezpieczeństwa, porządku publicznego to jest zadanie nas wszystkich i policji, i samorządów. Ta współpraca jest na bardzo wysokim poziomie i efektem są te oto nowe radiowozy.
Flota policyjnych samochodów będzie wymieniana sukcesywnie na nowoczesne pojazdy. Nowe, oznakowane Corolle już pracują na drogach powiatu raciborskiego. Niezależnie od nowego sprzętu policyjnego uczulamy uczestników ruchu drogowego o rozwagę, bezwzględne przestrzeganie przepisów prawa i bezpieczne poruszanie się po drogach naszego powiatu.
Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej rozpoczął nabory wniosków na dofinansowanie inwestycji wodnych z programu Fundusze Europejskie na infrastrukturę, klimat, środowisko w ramach działania Feniks.
Działania w ramach programu Feniks dotyczą adaptacji do zmiany klimatu, zapobiegania klęskom i katastrofom. Jak zapowiedziała prezes zarządu Narodowego Funduszu, w obecnej sytuacji związanej z powodzią ten nabór nabiera zupełnie innego znaczenia i będzie przez nas traktowany absolutnie priorytetowo, zarówno w kontekście oceny wniosków, jak i podpisywania umów. Głównym beneficjentem będą Wody Polskie, ale również urzędy morskie. Jesteśmy otwarci na różnego typu projekty związane z infrastrukturą. Jak dodała, już są zdefiniowane Projekty, które w trybie pilnym będą zgłaszane do dofinansowania. Od 30 września trwają dwa nabory wniosków. Pierwszy na budowę, rozbudowę lub remont urządzeń wodnych. O tą dotację mogą ubiegać się Wody Polskie, urzędy morskie, na wytypowane wcześniej projekty m.in. na terenach popowodziowych. Drugi na renaturyzację przekształconych cieków wodnych i obszarów od wód zależnych. Tu o dotację na wytypowane wcześniej inwestycje mogą ubiegać się Wody Polskie. Łączny budżet dwóch naborów w ramach działania Feniks, adaptacja do zmiany klimatu, zapobieganie klęskom i katastrofom wynosi ponad 1 miliard złotych. 1 miliard złotych przeznaczony jest do rozdysponowania na zapobieganie katastrofom klimatycznym, na pomoc z działania, budowa, przebudowa lub remont urządzeń wodnych i infrastruktury towarzyszącej służących zmniejszeniu skutków powodzi i suszy oraz zabezpieczenie brzegów morskich zagrożonych erozją. Jest skierowana do Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie oraz do urzędów morskich. Zadania obejmują budowę i modernizację urządzeń wodnych i infrastruktury towarzyszącej. Przedmiotem inwestycji mogą być m.in. zbiorniki suche do redukcji fali powodziowej chroniące tereny zurbanizowane, zbiorniki wodne małej retencji o pojemności do 5 milionów metrów sześciennych oraz modernizacja istniejących zbiorników wodnych. To także projekty obejmujące transformację terenu, np. budowę kanałów, polderów i wrót przeciwpowodziowych. Ich założenia mogą być spójne z założeniami przepisów unijnych i krajowych dotyczącymi ochrony przyrody i adaptacji do zmian klimatu. Wśród projektów, które mogą zostać zgłoszone w naborze, są m.in. przebudowa wałów Odry i Wisły. Natomiast 221 milionów złotych przeznaczone jest na przywrócenie naturalnego stanu środowiska. Wody Polskie mogą składać wnioski o dotacje w ramach działania renaturyzacji przekształconych cieków wodnych i obszarów od wód zależnych. Celem działania jest przywrócenie naturalnego stanu przyrody w lokalizacjach, gdzie może to przyczynić się do lepszej ochrony przed skutkami eksperymentalnych zjawisk wywołanych zmianami klimatu. Dofinansowane mogą zostać inwestycje, których efektem będzie przywrócenie ciągłości ekologicznej cieków, zwiększenie retencji dolinowej czy przywrócenie zdolności wód do samooczyszczania. Zadania mogą skupiać się także na odtworzeniu stref wzdłuż cieków i mokradeł oraz poprawę warunków wodnych torfowisk. W programie Feniks na lata 2021-2027 przeznaczono około 8,5 miliarda złotych na adaptację do zmian klimatu oraz ponad 5 miliardów złotych na gospodarkę wodno-ściekową.
Piękna pogoda zachęca do prac na świeżym powietrzu. Nie ma przecież lepszego czasu na ogrodowe porządki niż jesień. W dzisiejszym programie poradzimy Państwu, jak zadbać o rośliny przed zimą, ale powiemy też, jakie korzyści płyną z pracy w ogrodzie.
Jesień to czas porządków w ogrodzie. Ta pora roku kojarzy nam się z grabieniem liści i przycinaniem bylin. Jest jednak dobra wiadomość dla tych, którzy nie przepadają za tymi pracami.
Ostatnio zaleca się tego nie robić. Tutaj w naszym ogrodzie w Arboretum też staramy się usuwać jak najmniej tych roślin w tym okresie jesiennym, po to, żeby owady, drobne zwierzęta znalazły w nich schronienie, a zrobimy dopiero takie szczegółowe porządki późną zimą albo już taką wczesną wiosną.
Trochę porządków w arboretum się jednak przyda, w tym pracownikom ogrodu botanicznego obecnie pomagają praktykanci.
Mamy praktykantów z Centrum Kształcenia Ustawicznego w Raciborzu. To są technicy architektury krajobrazu. No i bardzo nam tutaj pomagają w porządkach takich, zwłaszcza jak plewienie, właśnie zabezpieczanie tych roślin na zimę. Sadzimy też cały czas nowe rośliny, coś dosadzamy w zaczarowanym ogrodzie. No jest to bardzo fachowa wręcz i nieoceniona pomoc.
Pomoc dla Was, ale też co zyskują ci uczniowie?
No oczywiście najwięcej się taki uczeń nauczy praktycznie na miejscu. To tydzień takich praktyk w terenie daje dużo więcej niż pół roku w szkole.
Uczniowie podczas praktyk obcują też z przyrodą. Do korzystania z takiej formy wypoczynku zachęcamy też Państwa, bo jak się okazuje, można sporo zyskać.
Praca w ogrodzie zawsze bardzo dobrze wpływa na nasz umysł i na nasze ciało. <clears throat> Mamy tutaj, jak dzisiejszy dzień jest bardzo piękny, mamy dostęp do słońca, więc to słońce powoduje, że już się od razu lepiej czujemy. Jesteśmy na świeżym powietrzu, dotleniamy się. Praca w ogrodzie to jest też zwykle dużo ruchu i to takiego niezbyt forsownego, ale rozruszającego wszystkie mięśnie. A więc to świetnie wpływa na nasz układ ruchowy. Na umysł również dobrze wpływa praca w ziemi, zwłaszcza plewienie, czyli kontakt z bakteriami glebowymi. Te drobne organizmy wydzielają odpowiednie substancje, które są pomocne do walki z depresją, ze wszelkimi takimi stanami przygnębienia. No i to bardzo dobrze wpływa na każdego.
Co więc robić w ogrodzie, zanim nadejdzie zima?
Jesień to jest taki bardzo intensywny okres w ogrodach, ponieważ robimy już takie porządki i przygotowania do tego okresu zimowego. Jesień to jest też bardzo dobry czas, nawet jeszcze lepszy niż wiosna, żeby sadzić wiele roślin takich trwałych, drzew, krzewów i bylin. A jesienią jest niższa temperatura, wyższa wilgotność gleby, no to wpływa, że te rośliny się lepiej przyjmują niż w czasie lata. Poza tym te rośliny zdążą się jeszcze nieco ukorzenić przed zimą, kiedy ta temperatura jest jeszcze dosyć wysoka, zwłaszcza temperatura gruntu. No i wtedy przetrwają nam dobrze zimę, a wiosną zaczynają już wegetację, tak faktycznie już zaczynają być ładne. Dlatego jesień jest korzystniejszym okresem niż wiosna. Na zimę oczywiście stosuje się też okrywanie niektórych roślin przed zimnem. To jest słomą albo na przykład liśćmi czy gałęziami drzew iglastych, żeby ochronić je zwłaszcza przed tym zimnym, zimowym wiatrem. Również trawy warto związać w takie W takie kolumienki jakby, zostawić te trawy, ale je związać, bo to głównie to zapobiega przed nadmierną wilgocią. Trawy to są rośliny raczej sucholubne i w zimie, nasza zima jest wilgotna i stosunkowo ciepła, więc one często wygniwają. Po prostu nawet nie wymarzają, tylko zgniją razem z korzeniami. No a takie zebranie je w taką dokupy, w taką kępę zwartą zabezpiecza przed tą wilgocią.
Pracy jest więc co niemiara. Październik to doskonały czas, by przyjrzeć się swoim kolekcjom roślin i zadbać o nie przed zimą. Z pewnością odwdzięczą się za kilka miesięcy wraz z nadejściem wiosny. A jeżeli ogród to nie Państwa bajka, to zapraszamy do lasu. Jesienny arboretum kusi kolorami i zapachami. 27 października w Ogródku Jordanowskim przy ulicy Stalmacha w Raciborzu Urząd Miasta wraz z OSiR-em zorganizował piknik ekologiczny, przygotowując wiele atrakcji zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych.
Mini park linowy, trampoliny, zjeżdżalnie, piaskownica i inne atrakcje, z których można korzystać na co dzień. W minioną niedzielę w Parku Jordanowskim działo się o wiele więcej. Odbył się tam bowiem piknik ekologiczny.
Piknik jest zorganizowany w ramach budżetu obywatelskiego, projektu, który był zrealizowany w zeszłym roku, wygraliśmy, pod nazwą Z notatnika Małego Ogrodnika. Do tej pory udało nam się już przeprowadzić warsztaty proekologiczne dla przedszkolaków oraz dla klas podstawowych 1-3, a dzisiaj właśnie robimy piknik ekologiczny dla całych rodzin, żeby to wspólnie mogli spędzić sobie czas z dziećmi. Między innymi chcę właśnie też przeprowadzić konkurs plastyczny, a że to jest, mamy piękne otoczenie, piękną przyrodę tutaj mamy i chcemy wykorzystać to właśnie, żeby w plenerze było rysowane. Planowo chcieliśmy to, żeby to było w domu robione, ale jednak czasami fajnie właśnie wyjść z domu, do ludzi, na dwór, dlatego robimy dzisiaj konkurs plastyczny w plenerze oraz również zawody badmintona, żeby troszkę można się poruszać, integrować z dziećmi, z rodzicami.
Podczas pikniku wykorzystano walory jesieni i zorganizowano m.in. konkurs plastyczny.
Chcemy wykorzystać to, co jest dookoła, czyli właśnie podczas konkursu plastycznego chcemy, żeby uczestnicy wykorzystali to, co mamy tu na miejscu, czyli właśnie gdzieś liście wykorzystali w tych swoich pracach, na przykład kasztany, może jakieś żołędzie. Między innymi też właśnie na przykład, że chcemy pokazać, na przykład, że można takie proste zabawki zrobić, wykorzystać na przykład to, co mamy na porządku dziennym, że nie trzeba kupować nowych rzeczy, że na przykład mamy jakąś tam mąkę ziemniaczaną czy coś na przykład, jakieś balony na przykład, które zostały po jakiejś imprezie na przykład i można fajne z tego zrobić zabawkę jakąś. Też na przykład mamy kolorowanki na przykład, które na przykład no, w większości gdzieś tam jakieś wykorzystujemy karty, z jednej strony drukujemy, z drugiej strony na przykład już potem wyrzucamy, bo jest kartka wolna, a tu wykorzystujemy, że zadrukujemy drugą stronę na przykład, dziecko super może spędzić sobie, może kolorować dalej, a w tym momencie gdzieś ten papier no jeszcze drugi raz jest wykorzystany na przykład.
Piknik ekologiczny jest realizowany w ramach projektu budżetu obywatelskiego na rok 2023-2024.
W tym wypadku jakby głównym organizatorem z naszej strony jest pani Aneta Jurczyk i my jako Ośrodek Sportu Rekreacji także w tym aktywnie bierzemy udział. Dzisiaj, no teraz Państwo sami widzicie, pogoda nam zaczęła dopisywać, słońce świeci. Zapraszamy wszystkie dzieci, rodziców do wzięcia udziału po prostu w tym przedsięwzięciu, bo mamy tutaj w całym Parku Jordanowskim rozstawione punkty, do których można podchodzić, czego się dowiedzieć, brać udział.
Podczas pikniku ekologicznego odbyła się też promocja dwóch nowych questów, czyli bezobsługowych i bezpłatnych gier terenowych, w których zadaniem gracza jest znalezienie drogi do skarbu i wyjątkowej pieczęci. Tego wyjątkowego dnia skupiono się jednak przede wszystkim na ekologii, na propagowaniu zdrowego stylu życia i dbaniu o środowisko. A jak o nie dbać?
Segregujemy śmieci, <laughs> nie wyrzucamy bezsensownie gdzieś tam po prostu pod nogi jakieś śmieci, gdzie idziemy na spacer gdzieś do lasu, czy gdzieś, to te śmieci zabieramy ze sobą. Nie jest to oczywiste, bo jak pani czy państwo wiecie, spacerując po jakichś fajnych zakątkach, napotykamy, że leżą góry śmieci, więc tutaj apel do wszystkich, żeby zabierać po prostu te śmieci, które gdzieś tam mamy przy sobie albo już niepotrzebne. Wyrządzamy szkodę nie tylko tą taką wizerunkową, że to nie wygląda ładnie, po prostu jak gdzieś tam leży butelka plastikowa czy śmieci po cukierkach w lesie, ale także to ma negatywny wpływ po prostu na środowisko, po prostu.
Dużym powodzeniem podczas pikniku ekologicznego cieszył się konkurs plastyczny. Dzieci z pełną i dojrzałą świadomością podeszły do tematu ochrony środowiska.
Rysuję teraz.
Debatujemy, na którym serdecznie zapraszamy całe rodziny.
A co to będzie za rysunek?
Około godziny 13 będzie rozdanie nagród od 1 do 3 będą miejsca.
To będzie ziemia pokazana z jednej strony,
Jak również zapraszamy na konkurs plastyczny, rodzinny, podczas którego będziemy mogli dowolne materiały, co tylko będziemy chcieli związanego z ekologią, będziemy
jakby tam ze śmieciami, a w drugą stroną będzie ładna taka ziemia z roślinami.
Czyli jednym słowem, twoim zdaniem powinniśmy dbać o ekologię, o ziemię?
mogli sobie narysować i również w tym konkursie będą rozdysponowane nagrody od 1 do
Tak, jak najbardziej.
A w jaki sposób można dbać o ekologię?
3, będzie rozstrzygnięty i wyniki również będą około godziny 13.
Wyrzucać śmieci na pewno nie śmiecić je na podłogę, segregować śmieci, nie rzucać jakichś niefajnych rzeczy na podłogę i takie rzeczy.
Ale to dzisiaj też również jest kolejne szczególne święto, ponieważ oprócz pikniku ekologicznego realizujemy również inaugurację kolejnych dwóch questów w Raciborzu. I myślę, że najlepiej o tych questach nam opowie rozszerzył.
Gdybyś miała swoim rówieśnikom powiedzieć, udzielić takich rad, żeby dbali o nasze środowisko, to co byś im powiedziała?
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Zapraszamy do naszego namiotu, tego zielonego, tutaj przy wejściu.
Żeby na pewno nie śmiecili, żeby
Tak jak pani Aneta powiedziała, inaugurujemy dzisiaj dwie zabawy krajoznawcze. Zapraszamy na quest Wyprawę odkrywców, dzieciaków przede wszystkim.
wykorzystywali różne rzeczy, na przykład plastik przetwarzać na różne ubrania i takie rzeczy.
Nazywa się ten quest Przygoda w prastarym Raciborzu. 5, które są właśnie w Raciborzu, działają.
Rysuję króliczka i przykleję mu listek, bo to będzie taka ozdoba.
A dziś inaugurujemy też opowieść o muzycznym Raciborzu. Quest Się w rytmie Raciborza.
A powiesz mi, co to dla ciebie jest ochrona środowiska?
Też jest to troszeczkę dłuższa, ale niespełna dwugodzinna trasa, oczywiście ze
Jak można dbać o to, żeby było czysto na ziemi?
Żeby nie wyrzucać śmieci do oceanu,
skarbem, jeszcze świeżo zainstalowanym. Wszystko działa, zapraszamy do nas po ulotki. Mamy też quest spotkanie, ponieważ mamy miesiąc
bo ocean się zabrudzi.
A dlaczego musimy dbać o to, żeby było czysto na ziemi?
tysiąca questów. Już tyle tych tras jest w całej Polsce, w samym Raciborzu 6. I zapraszamy Państwa do rozwiązania z nami dodatkowych zagadek, żeby zalogować sobie w systemie, na przykład żeby zdobywać takie odznaki, które tu pokazujemy, kolejną trasę, kolejne spotkanie.
Myślę, że żeby dbać o ocean, to żeby rybki były zdrowe i nie wyrzucało się śmieci, bo jak rybki to zjedzą, to potem może im się coś stać.
I też zapraszamy na rozmowy, do częstowania się tutaj ulotkami, które przywieźliśmy.
Żeby dzieci zachęcać i dać przykład, tak, żeby się dowiedziały też, co to jest ekologia i żeby fajnie spędzić też czas wraz z dziećmi, tak? W bardzo fajny, myślę, sposób.
A pani zdaniem, gdyby można było zadbać o środowisko, należy oczywiście dbać o środowisko, to w jaki sposób my, dorośli, możemy o to zadbać?
No, przede wszystkim dawać bardzo dobry przykład dzieciom, czyli pokazywać, tak, żeby nie śmiecić, czyli wyrzucać śmieci do kosza, segregować i rozmawiać sobie przede wszystkim też o tej ekologii z dziećmi.
Chronić przyrodę możemy w różny sposób. Tworzymy parki narodowe, rezerwaty i parki krajobrazowe. Chronimy poszczególne gatunki organizmów. Dbać o środowisko, o przyrodę uczymy nasze pociechy już od najmłodszych lat. Dlatego dzieci mają już wiedzę na ten temat.
Segregować, że plastik do żółtego na przykład, a szkło do zielonego.
Wyrzucamy śmieci do śmietnika, a nie na podłogę, bo zwierzęta mogą się zatruć.
Ekologia jest ważna na przykład, jak ktoś wyrzuca śmieci nie do śmieci, tam gdzie powinny trafiać, no to potem albo zwierzęta, nie wiem, dajmy, ktoś słoik wyrzucił i jakieś zwierzę będzie myślało, że tam jest jakieś jedzenie lub coś, to włoży tam głowę i już się nie wydostanie na przykład. Kiedy ptak myśli, że dajmy, po jakimś batonie to jest i coś tam, jakaś czekolada zostanie, no to ptak to na przykład wyczuje, że jakieś jedzenie i weźmie ten plastik do buzi i go zje. No wtedy jest niebezpieczny też.
A w jaki sposób ty dbasz o środowisko?
Wyrzucam śmieci, mam śmietniki, jeżeli plastik, szkło i tak dalej. Na przykład kiedy myje się zęby, no to wyłączasz wodę, jak umyjesz, to jak chcesz potem opłukać tą wodę, to wtedy dopiero ją otwierasz, można powiedzieć.
A co z prądem?
<laughs> Z prądem, kiedy na przykład nie jesteś w pokoju, to zgasasz światło.
Temat ochrony środowiska jest coraz bardziej powszechny. Nadal jednak powinniśmy edukować nasze społeczeństwo, poczynając od najmłodszych. Oszczędzanie energii, wody, segregacja śmieci to główne tematy naszych rozmów z dziećmi. Najtrudniej jest podzielić się zabawkami, grami, ubraniami czy książkami, z których już nasza pociecha nie korzysta, a którymi można się podzielić z innymi. My, dorośli, zastanówmy się, co każdy z nas może zrobić na co dzień, by lepiej dbać o planetę.
To wszystko, co przygotowaliśmy w tym odcinku. Na kolejny program Działaj ekologicznie i żyj zdrowo zapraszam Państwa 27 listopada. Do zobaczenia.